Cześć, dzień dobry, witam w kolejnym materiale z Dead by Daylight. Witam w kolejnym... Kurwa. Cześć, dzień dobry, witam w kolejnym materiale z Dead by Daylighta. Dzisiaj będzie buildzik pod Myersa o nazwie e, Każdy jest obsesją. Build ten opiera się na perku Nemesis, kiedy gonimy surwa i nas zestunuje. Czy to paletą, czy szafką nas oślepi, staje się automatycznie naszą obsesją. W związku z tym jego aura jest przez ten okres pokazana nam przez cztery sekundy i jednocześnie surv ten cierpi na status Oblivious na sześćdziesiąt sekund, w związku z czym nie słyszy naszego terroru, kiedy jesteśmy gdzieś obok, chyba że jesteśmy w czasie, to co innego. Dodatkowo, kiedy gonimy tego surwa, mamy dobrany Play With Your Food. Każdy e, Play With Your Food działa na zasadzie tokenów. Jeden token daje nam pięć procent movement speedu, maksymalnie piętnaście procent, czyli trzy tokeny. Kiedy gonimy surwa, który jest obsesją, i go gubimy, dostajemy jeden token. Tak ten perk działa. W skrócie, nic więcej nie będę omawiał. Dodatkowo mamy barbę pod widzenie surwów, jak również ruina, żeby spowolnić ich proces kręcenia genów. Jeżeli chodzi o addony, addony dobrałem tak, żeby faktycznie móc jak najszybciej się móc stalkować i żeby to fajnie współgrało z perkiem Nemesis. Mamy kartkę, która znacząco zwiększa nasz stalking, jak również mamy pami- e, pamiętnik, który zwiększa ilość stalku, którą pobieramy z naszej obsesji o wiele większym tempie niż sama kartka. Dzięki temu będziemy mogli cały czas praktycznie biegać na trójce i tak ten build wygląda. Kwestia teraz taka malutka informacyjna. Po pierwsze, wyszły przecieki archiw poziomu drugiego, które wejdą w momencie, kiedy będzie przerobiony doktor. Tak, doktor będzie miał reworka, wyszły już przecieki archiw. I jak to będzie mniej więcej wyglądało, mogę wam jeszcze raz dzisiaj przedstawić na live, bo już to robiłem tak naprawdę wczoraj. Dzisiaj będzie live koło godzinki osiemnastej, dziewiętnastej, ja to pewnie będę mniej więcej przedstawiał na Twitchu, jakby ktoś był zainteresowany, możecie wziąć i przyjść, bo myślę, że z tego osobnego materiału nie będę robił. Lepiej to będzie po prostu zrobić na live, gdyby ktoś nie miał czasu, w razie czego i tak będzie to zapisane na powtórce. To by było tyle. Nie wiem, czy chcecie mori, to mori tak naprawdę mogę w sumie dobrać, bo nie mam z tym co robić, więc niech to chociaż na materiału zostanie. I w razie gdyby wam się spodobało, zapraszam do zostawienia łapki suba. Tyle. Jedziemy. Czy build będzie działał? Plusy i minusy. Po pierwsze, plusy. Eee, zastopowanych gen surwów mamy? Mamy. Mamy jakąkolwiek możliwość widzenia surwów e, pod pry przez pryzmat aur? Mamy. Minusy. Czego, jaki jest tutaj minus? Nie mamy nic na niszczenie palet, nie mamy nic na okna, nie mamy nic pod e, stuny i w zasadzie tak podczas lupki jesteśmy trochę bezradni. Jedyny plus jest taki, że kiedy Myers wchodzi w swój stalk na trzecim poziomie, Przechodzi ciut szybciej przez okna, tak naprawdę szybciej, troszkę jak na Bamboozle, nawet nie wiem czy, czy nie szybciej. I to jest jedyny plus tego wszystkiego. Build ten może być ciężki, jest on na pewno przyjemny i pomimo tego, że nim nie grałem, a jedyne combo perków Nemesis plus Play With Your Food wykorzystałem na Hillbilly podczas archiw, wiem, jak to combo się sprawdza, wiem, że to jest spoko. Build będzie przyjemny, natomiast nie będzie na pewno prosty. Gdybyście nie mieli perków typu Barby, gdzie moim zdaniem tak naprawdę barba jest obowiązkowa w większości buildów, chociaż ja nie robię zawsze, nie wrzucam tej barby do buildów, to jednak ta barba jest bardzo przydatna. Gdybyście nie mieli Whispersy, Bitter Murmur, może być Rancor również, ten Rancor nie będzie zły. E, nie wiem, może Nurse Calling na upartego? W zasadzie to jest Myers, kiedy będzie na, e, na stalku na dwójce, na Evilu to ten Nurse Calling też fajnie może zadziałać. I tak naprawdę będziecie musieli coś pokombinować. Jeżeli chodzi o ruiny i nie macie ruinki, całkiem fajnym zastępstwem dla ruiny będzie pacynka, będzie overcharge, nie będzie też jakiś taki zły. I tak to będzie wyglądało. Tyle. Jedziemy z tym. Mm, przepraszam bardzo, a gdzie jest dźwięk? Aha, to już chyba wiem, gdzie jest dźwięk. Jest? Jest. Siedzi? Siedzi. Dobra. Spoko. Mapka. Jeżeli chodzi o tą mapę, nie jestem zwolennikiem tej mapy, nie jestem zwolennikiem żadnego z Krotusów, ani mapy od Nurse, ani mapy od Clowna, z uwagi na to, że te rendery są niestety tak bardzo... Co one są po prostu straszne. Albo macie rendery pod siebie, jeżeli chodzi od okna, to już widzę, że nie ma okna, więc to jest spoko. Albo są rendery pod surwów, więc ta mapa jest tak, że albo się ustawi pod was, albo się ustawi przeciwko wam. Nieważne, po której stronie jesteście. A czy ja się zagadałem do tego stopnia, że mi przebiegł surf? Tak, zdecydowanie. Nie jest to raczej moja obsesja, natomiast możemy od razu podlecieć pod naszą obsesję, spróbujemy zostać zestunowani i jakoś to pewnie dalej się będzie układało. Nie mogę wyłapać Chase'a zbytnio, a fajnie, żeby mnie jednak zestunowała. Całkiem spoko by było, no nie? Dobra. I teraz tak, mamy ją wbitą. Ona w tym momencie zostaje naszą obsesją. A tam jest kolejny gen kręcony na prawo. I jak ładnie stalk wchodzi! Okej, Play with your food nabity. Widzę, że dalej stalk nam cofie. Więc to jest średnie. A surf stąd poleciał. Tutaj jest Dwight, którego prawdopodobnie goniliśmy wcześniej. Okej. Ale coś... Jak? Powiedz mi. Może mogłem spróbować go odciągnąć? Może? Może? Czy Play with your food mi coś tutaj pomógł? Niby tak, niby nie. No ciężko powiedzieć, prawda? Szkoda, że tak naprawdę to mi już poszło. Szkoda.
Pytanie dnia. Tak, są ślady. Zdecydowanie są ślady, które biegną dalej. Może jakby się udało, to bym nawet tego surwa dopadł. O, wydaje mi się, że nie. Jak to? O nie! Mogłaś dobiec. I myślę, że doskonale o tym wiesz, że mogłaś dobiec. Hmm, martwi mnie tylko to, że leci taki delikatny rush genów, bo już dwa geny zostały wykręcone. I szkoda, że ta ruina nie wytrzymała. Pomimo tego, że nie była jakoś... Okej. Nie dam rady z niego nabić chyba stalka całego. Mm. Z niego nie dobiję. Dobiłem takie trzy czwarte i to jest wszystko. Dostałem również pajączka. Może jakby się udało, to bym znalazł jeszcze jednego surwa. Może. Zróbmy tak, bo na niej niestety już nie dobijemy niczego więcej. Natomiast mamy fajnie dobity stalk. I to jest całkiem spoko. Leżysz? Judasz! Ty byś mnie sprzedał, no nie? Ja wiem, że ty byś mnie sprzedał. Ja wiem. Okej, ciebie na hak. Na razie jeszcze z memento się powstrzymam. Dopóki nie będzie jeszcze jeden gen zrobiony, z tym mori się powstrzymamy. A. No hej. No, niedobrze. Bardzo niedobrze. Wypadałoby zgubić Chase'a. Wypadałoby. Ona targa na rannego. Okej. Leżysz. To mamy kolejnego. I w tym momencie każdy ma chyba minimum jeden hak na koncie, jeśli się nie mylę. Prawdopodobnie tak. Prawdopodobnie tak. Tutaj nie ma kolejnego surwa, tam jest kolejny gen wykręcony, wychodzimy z mori. Za szybko generatory idą. Za szybko. Moje chase'y są strasznie krótkie. Nie gonię ich długo, ale to jest wystarczająco tak w sumie. To jest dosłownie wystarczająco. Okej. To jest obsesja. Więc spoko również. Stalk dobity. Pajączek również dobity. Okej. Leżysz? A chodźmy jeszcze z jednym hakiem. Na spokojnie ją weźmiemy i powiesimy tutaj. Nie będę tego mori jeszcze odpalał, odpalał. Dam im takie poczucie mniej więcej bezpieczeństwa, że niby jest ok, ale jednak nie bardzo. Może nie będą z tymi generatorami tak bardzo szaleć. No hej. Ty masz sprint. Aha.
Spaprałeś i to bardzo. Kolejny. Wiś. Tamten był ściągnięty. Nie wiem, co z tym genem, który był tutaj kręcony. On jest kręcony nadal. No właśnie, on jest nadal kręcony. Leżysz? Ciebie wyeliminujemy już. Ten pajączek coś daje. Daje on całkiem fajnego boosta i daje przyspieszenie, tylko szkoda, że nie idzie tego... Co to było? Czy ja sobie rękę sam przedziurawiłem? Chyba tak. Wychodzi na to, że tak. Mm, ten gen zregresujemy, bo to później, jeśli oni mi go wykręcą, to zostanie tylko jeden. Dobrze, że go wcześniej skopałem, to nie byli w stanie go wziąć i ukończyć. Chociaż tyle. Chociaż tyle. Okej. Jeden. Tamten się powiesił. <laughs> No nie, musiałbym dostać stu na jednego. Musiałbym. Okej. Obsesja. Obsesja. Po co? D S czy nie? Aha, D S. Zdecydowanie. Zdecydowanie. I mamy trzy generatory, które znajdują się na końcu mapy. Myślę, że teraz możemy już tak naprawdę rozegrać na spokojnie. Stalgę mamy na styk. Ten gen nieruszony. No hej. Ciebie byśmy mieli? A teraz pytanie, gdzie jest hacz? Ja ją zostawię na ziemi i idę szukać hacza w takim razie. Bo gena tamten mi nie zrobi sam. A może jednak? Nie, on był wcześniej kręcony. No, no, no. Mogło mi się wyleczyć, stalgi tak mamy nazbierane. Serio, ty hacza kampi... No nie, no nie. A ona wstała. Ty masz prawdopodobnie już nawet... Jak to mur jest zbagowany strasznie. No to pograne. A to pograne. Okej, tamta kręciła. Co jest z Dead by Daylightem? Przecież tu są takie bugi, że ja pierdzielę. Gen pęknął w blaszaku, brama jest obok blaszaka. Pytanie, czy ona będzie otwierała bramę, czy nie?
Mm. Nie. Nie jest ona na górze? Jest na górze. Poruszyła trawą. <laughs> Poruszyła trawą. Cyk, wiś, leż. <laughs> Jesteś martwa. Jakieś pytania co do buildu? Żeby nie było, sprawdźcie sobie offeringi. Są te same offeringi, co były wcześniej, bo później są pretensje, że ja robię kilka podejść do jednego meczu. Tak to wyglądało. Całkiem nieźle. I punktów też, myśl, też coś tam usztuchaliśmy. Nie jest tego zbyt wiele, ale nawet rangi nie dostałem, to, co jest w sumie smutne. To jest smutne. I przypominam, jakbyście chcieli zobaczyć te archiwa, te przecieki, ja je będę dzisiaj jeszcze raz omawiał. Tak mniej więcej godzinka osiemnasta dziewiętnasta, w razie czego tam zapis na streamie zawsze zostaje, co nie? Gdyby ktoś był chętny, to wystarczy sobie wejść w zakładkę filmy i tam w zasadzie wszystko macie. Dwa razy Toolbox, apteczka z dwustrzałową, trzy razy D S, do tego jeszcze Dark Sense, czyli ktoś robi zadanie na archiwach, cztery razy Unbreakable, możliwe, że team, skoro tak. Bardzo możliwe, że to był teamek, Adrenalina też była trzy razy dobrana. No niestety coś im nie pykło. Nie pykło, no tutaj na pewno było duo. To na sto procent. Na sto procent. Tyle. Dzięki za obejrzenie, widzimy się wkrótce, na razie i cześć.